Czwarty tom, czternastego stycznia tysiąc dziewięćset drugiego roku. Godny Jezusa jest ten, kto się ogołaca z siebie i napełnia się Jezusem. Bóg wywyższa duszę i sprawia, że dusza miłuje Go Jego własną miłością. Modlitwa Jezusa. Kiedy przebywałam w swoim zwyczajowym stanie, przyszedł mój ukochany Jezus i powiedział do mnie: Córko moja, może być naprawdę mnie godny tylko ten, kto się całkowicie ogołocił z siebie i napełnił się mną całkowicie i tym samym uczynił z siebie obiekt całkowicie Bożej miłości. Moja miłość powinna zatem tworzyć jego życie, a on powinien miłować mnie nie swoją miłością, ale moją własną miłością. Następnie dodał, co oznaczają słowa strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Oznaczają, że kiedy dusza niszczy siebie całkowicie, napełnia się całkowicie Bogiem, a kiedy miłuje Boga samym Bogiem, Bóg wywyższa duszę do wiecznej miłości. To zaś jest prawdziwym i najpiękniejszym wywyższeniem, a zarazem prawdziwą pokorą. Następnie powtórzył, prawdziwym znakiem, że posiada się tę miłość, jest to, że dusza nie troszczy się o nic innego, jak tylko o to, by miłować Boga, o to, by inni Go poznawali i wszyscy Go kochali. Następnie wycofał się do mojego wnętrza i usłyszałam, jak modli się, mówiąc: Nieustannie święta i niepodzielna Trójco, wielbię Was dogłębnie, kocham Was gorąco, dziękuję Wam nieprzerwalnie za wszystkich i w sercach wszystkich. I tak spędziłam ten dzień. Niemal ciągle słyszałam, jak On modli się we mnie, ja zaś modliłam się razem z Nim.